Zakupy bez barier to projekt społeczny organizowany w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z Teorii dla uczniów szkół średnich. Głównym celem jest zdobycie w praktyczny sposób nowych doświadczeń w trakcie tworzenia projektu społecznego oraz uzyskanie prestiżowych certyfikatów przydatnych w przyszłej pracy.
Nasz projekt Zakupy bez barier ma na celu popularyzację dokonywania zakupów przez internet. Chcemy pokazać głównie osobom starszym, jak łatwo dzięki e-zakupom można zaoszczędzić pieniądze, wybierać produkty spośród szerokiego asortymentu i zamawiać ciężkie zakupy z dostawą do domu.
Dotychczas udało nam się stworzyć stronę internetową zawierającą między innymi informacje o e-zakupach, wynikających z nich korzyści oraz adresy zaufanych sklepów. Zorganizowaliśmy także spotkanie w naszym liceum, na którym opowiadaliśmy o prawach konsumentach i uczyliśmy, jak robić zakupy w sieci. Mamy również zaplanowane następne spotkania oraz cykl zajęć dla gimnazjalistów wprowadzających ich w świat konsumentów.
Nawiązaliśmy też współpracę z Miejskim Rzecznikiem Konsumentów w Warszawie. Pani Małgorzata Rotek służy merytoryczną pomocą w tworzeniu prezentacji o prawach konsumenta oraz fachową radą podczas naszych spotkań.
Mimo że realizacja naszego projektu trwa już kilka miesięcy, nie udało nam się uzbierać potrzebnego budżetu. Liczymy na to, że nam w tym pomożecie. Nasze wydatki to utrzymanie strony internetowej, oprawa naszych spotkań, nagrody dla zwycięzców konkursów, upominki dla naszych gości specjalnych i cele promocyjne, takie jak gadżety z logo naszego projektu.
Ostatnio nawiązaliśmy również współpracę z Bemowskim Centrum Kultury, które zgodziło się udostępnić pracownię komputerową na nasze najbliższe spotkanie. Zapraszamy serdecznie wszystkich zainteresowanych do Artbemu w przeddzień Światowego Dnia Konsumenta czternastego marca o godzinie jedenastej. Więcej informacji i aktualności o naszej inicjatywie na stronie internetowej w w w kropka zakupy bez barier kropka p l oraz na naszym fanpage'u Zakupy bez Barier. Liczymy na Wasze wsparcie. Zespół Zakupy bez Barier.